To jak? Macie już prezenty na Dzień Dziecka dla Waszych dzieci? Jeśli nadal szukacie pomysłu, to koniecznie zobaczcie ten odcinek w całości, dlatego że pokażę Wam same nowości, chyba z jednym wyjątkiem. To są wszystko nowe produkty w naszej ofercie, w sprzedaży od kilku tygodni, więc na pewno uda mi się Was zaskoczyć. To jest, słuchajcie, nowość od marki Yookidoo, czyli tej marki od takich wypasionych zabawek kąpielowych. I to jest odrzutowa kaczka, która jest w wersji tej księżniczki, jest jeszcze strażak i jest też pirat. I to jest nie dość, że super fajna, to jeszcze bardzo kompaktowa zabawka, bo zobaczcie, tutaj jest przystawka, mocujecie to sobie do ściany czy do wanny i całość się mieści na takiej przestrzeni. I teraz tak, co my tu mamy? Mamy bazę, czyli kaczkę. No i oczywiście jak włączymy tutaj tym guziczkiem, to ona zaczyna bzyczeć, czyli po wodzie płynąć. Tutaj mamy mnóstwo elementów dodatkowych, które tej kaczce możemy zakładać i zdejmować. Możemy jej na przykład zamiast skrzyni ze skarbami włożyć trójząb, o, i możemy ją całą przebierać. I w ten sposób dziecko nie dość, że ma fajną zabawkę w wodzie, to ma też taką zabawę manualną, może ją przebierać i układać sobie do tego historię, a oprócz tego wszystko się świetnie przechowuje. Jeżeli zastanawia Was ten uchwyt, to on służy do tego, że łapiecie i wyławiacie wszystkie elementy z wody, a które później tutaj dziurkami obciekają. Jeżeli to jest moment, że Wasze dziecko potrzebuje jakiegoś małego przyjaciela, to świetnie sprawdzi się małpka Zazu. Po pierwsze jest bardzo przyjemna w dotyku, ma bardzo fajne takie długie kończyny, co sprawia, że dzieci tak mogą sobie opomiętosić te nóżki i łapki. Rączki się tak zakładają, można je dzięki temu powiesić na przykład na barierce łóżeczka. A do tego wszystkiego ona ma tutaj w brzuszku taki magiczny mechanizm. Możemy go włączyć na samo świecenie, samo granie albo jedno i drugie. Tutaj mamy regulację głośności. Możemy ustawić tryb cichszy albo nieco głośniejszy, przy czym ten nieco głośniejszy też jest dosyć cichutki i delikatny. I tutaj mamy trzy melodie. My ustawmy sobie wersję premium. O, i zobaczcie, po włożeniu tego do brzuszka i, i po naciśnięciu brzuszka wtedy albo się włącza samo światełko, albo światełko i melodia. E, teraz słońce nas rozpieszcza i nie widać tego, bo ona się świeci naprawdę bardzo delikatnie. Drugim ściśnięciem się wyłącza. To są, słuchajcie, pikselki. Coś pomiędzy klockami i puzzlami, powiedziałabym. Elementy są naprawdę malutkie. W każdym zestawie mamy do złożenia określone figurki, które mamy na obrazku i w środku jest instrukcja jeden do jednego. Więc możemy to budować układając klocki na instrukcji bądź obok. Wymaga to dosyć dużej precyzji, więc to jest no, raczej dla takich dzieci już ogarniętych. Możemy też oczywiście tworzyć swoje konstrukcje. I to, co jest najfajniejsze w tym wszystkim, że po zbudowaniu to jest mega sztywne. Te klocki są z takiego dosyć twardawego plastiku i dzieci mogą się nim bawić, budować historię, czy on może stać się dekoracją taką stojącą na półce, dlatego że one się nie rozpadają. To, co jest fajnego zawsze jako pomysł na prezent, to są takie dziewczyńskie gadżety. Czyli na przykład możemy mieć spinki. Te firmy Meri Meri są naprawdę przepiękne i takie są w takiej letniej odsłonie, czy te kokardki z bąbelkami, czy lody, czy takie dyndające wisienki. Bądź tematyczne, na przykład jednorożca, jeżeli dziewczynka jest fanką. Są też bardzo fajne naprasowanki. Ja sobie tutaj, zobaczcie, zrobiłam jednorożca na jeansach i wygląda to naprawdę bardzo ładnie i on idealnie przylega. Mega fajną opcją, y, taką konstruktorsko-artystyczną, są nowe zestawy, takie powiększone Modarri samochodów, które po pierwsze trzeba samemu złożyć, a po drugie można samemu pomalować. Y, Zestaw podstawowy to jest to, ale one teraz są z takim rozszerzeniem, z dodatkową karoserią i dodatkowym zestawem kół. Dostajemy samochód w częściach i taki mały śrubokręcik. I tutaj w niektórych elementach są takie małe śrubki, które tym śrubokręcikiem sobie będziemy wkręcać w odpowiednim miejscu. W momencie, kiedy już mamy cały samochód skręcony, to tę karoserię możemy malować wszystkim, czym zechcecie. Zwykłymi farbami, flamastrami, lakierem do paznokci. W tym podstawowym zestawie te dwie bazowe części, czyli podwozie i maska, one są podwójnie, dwa razy, żeby było więcej zabawy, więcej malowania. A po złożeniu i po pomalowaniu to autka naprawdę fajnie jeżdżą, więc są też po prostu fajną zabawką. I mam super wiadomość. Marka Janod, znana z bardzo fajnych zabawek, wprowadziła niedawno, w sam raz na Dzień Dziecka, mnóstwo nowości wśród tych zestawów artystycznych. Wybrałam kilka, żeby Wam pokazać, ale koniecznie zajrzyjcie na stronę, na przykład klikając w ten link, żeby zobaczyć sobie wszystkie. I więc po kolei. Na początku zeszyty artystyczne. One są w dwóch wersjach. Jedna jest taka jak zeszyt taki tradycyjny, a druga jest jak tak zwany kołozeszyt. Obie polegają mniej więcej na tym samym, czyli mamy rysunki i naklejki. Plus zostają nam zawsze elementy do pokolorowania. Tutaj w przypadku y, tych mniejszych zeszytów jest mniej tych elementów. Możemy jej na przykład zacząć od ubrania naszej modelki w spódnicę, później dokleić jej bluzkę. O, i właściwie całą resztę już możemy pokolorować. A jeżeli chcemy jeszcze jakichś bajerów, to mamy też wybór y, takich dodatków. No i jest oczywiście duży wybór tych dziewczyn do ozdobienia. Ten zeszyt ma nieco większy format i ma też więcej tych elementów dodatkowych. Mamy dodatki do każdej sukienki od razu. Jeszcze mamy takie naklejki wypukłe. Możemy takie jeszcze dodatkowe bajery mieć na tych rysunkach.
Najfajniejsze jest to, że za każdym razem dzieci mogą wyklejać i później całą resztę pokolorować. Druga propozycja to są takie wyklejanki z pomponami. Tu jest akurat zestaw lama. W zestawie mamy trzy takie obrazki. Ja tu jeden zaczęłam wyklejać. Ym, tutaj mamy lamę i teraz tak, mamy taki specjalny patyczek do podważania tych elementów, które są do odklejenia. Podważamy, odklejamy i mamy pomponik tutaj biały, przyklejamy na przykład. O, a te pola takie y, z takimi liniami, do nich mamy dwa sznureczki. Ja tutaj zaczęłam wyklejać kaktusa, widzicie? Yy, I tutaj to jest też fajna praca manualna, bo tą nitkę trzeba tak bardzo dokładnie tutaj przyklejać. To jest super wiadomość, słuchajcie, bo yy, to jest kurczliwy plastik w wersji niebiżuteryjnej, bo do tej pory yy, Janod miał tylko biżuterię z kurczliwego plastiku, a teraz mamy do zrobienia magnesy i breloczek, czyli coś dużo bardziej e, uniwersalnego, jeżeli chodzi o płeć dzieci. Przypomnę Wam tylko, na czym polega kurczliwy plastik. To są tego typu elementy z takiego białego tworzywa, trochę giętkiego, niezbyt sztywnego, które kolorujemy zwykłymi kredkami według e, załączonych szablonów albo według własnego pomysłu i wkładamy do piekarnika. I wtedy jest taki super efekt, jak one się tak dzik kurczą. Otrzymujemy plastik z wyraźnymi kolorami, wyraźnie pokolorowany i mamy tutaj elementy dodatkowe właśnie do zrobienia magnesów albo breloczka. I jeszcze jeden zestaw, który bardzo wpadł mi w oko, to są takie błyszczące dekoracje do powieszenia gdzieś w pokoju, może w oknie na przykład. W zestawie mamy szablony do wykonania tych dekoracji. Ja zaczęłam powoli wyklejać ananasa i, i instrukcję, jak to można zrobić. Te elementy są, jak widzicie, naprawdę bardzo, bardzo drobne. Te białe i jasno-różowe koraliki mają taki pobłysk. One są takie kryształkowe, więc wynik końcowy jest efektowny. Są jeszcze też sznureczki do powieszenia ich. I zobaczcie, trzeba taki koraliczek złowić i go sobie tu... O. Jak widzicie, jest to naprawdę precyzyjna robota, fajna dekoracja do powieszenia gdzieś w pokoju, ale to już jest zdecydowanie dla starszych dziewczynek, bo naprawdę wymaga ogromnej precyzji. Według producenta takich siedem plus.